Witam w kolejnej części poświęconej temu laptopowi. Jest to Acer Aspire 5315, zakupiony na popularnym serwisie aukcyjnym za jedyne 60 zł. Jak wiecie, posiadał on dysk hybrydowy, a że ja nie toleruję hybryd, poza paroma wyjątkami, no to dzisiaj wymieniamy dysk hybrydowy na ten oto dysk HDD bardzo niezawodnej marki Hitachi o pojemności 250 GB. Najpierw zaczniemy sobie od przykręcenia jakby takiego tutaj mocowania dysku. Ono było fabrycznie w tym komputerze. Teraz zamontujemy nasz dysk. Najpierw wkładam go tu i gdzieś tu muszę odnaleźć dziurki. To ja przymocuję dysk i widzimy się zaraz.